Photoshop Elements 10 zawiera funkcję automatycznej, inteligentnej korekty, a także funkcję inteligentnej korekty z suwakiem, czyli taką, którą możemy dopasować. Funkcja ta działa w sobie tylko znany sposób i czasami uzyskuje rezultaty niezbyt ciekawe, ale zdarzają się też zdjęcia, na których efekty są niesamowite, wręcz niewiarygodne. To jest jeden z takich przypadków, w których funkcja ta sprawdza się niesamowicie. Zdjęcie to byłoby bardzo trudne do ręcznej poprawy, a funkcja automatycznej, inteligentnej korekty pozwala z tego zdjęcia wycisnąć naprawdę wiele. Na początku ja przytnę to zdjęcie tak, żeby nie było tutaj widać tych niepotrzebnych krawędzi i tych białych plamek. Żeby to zrobić, wybieram narzędzie kadrowanie. Narysuję tutaj obszar kadrowania. Musimy tutaj jeszcze dostroić brzegi. Przy brzegach krawędzie są przyciągane do krawędzi zdjęcia. Żeby tego uniknąć, wystarczy przytrzymać klawisz Ctrl na klawiaturze i teraz już możemy poruszać się swobodnie, bez przyciągania do krawędzi zdjęcia. Odetnijmy tutaj tą biel. U dołu również odetnijmy te niepotrzebne fragmenty. Z prawej strony też tam widzę pewne uszkodzenie zdjęcia i od góry również odcinamy taki kawałek. Zatwierdzamy i przechodzimy do inteligentnej korekty. Dopasuj inteligentną korektę. Z trzema kropeczkami oznacza to tyle, że pojawi nam się okienko z suwaczkiem. Przesuwamy teraz suwaczek i obserwujemy, co się dzieje z naszym zdjęciem. Jak widać, zostało ono w niesamowity sposób poprawione. Ja może poprawkę pozostawię gdzieś w tym miejscu. Zatwierdzam. Jeszcze raz wchodzę w menu Ulepsz i ponownie wybieram dopasuj inteligentną korektę. Teraz działam już na znacznie lepszym zdjęciu i staramy się je dalej poprawić. Ja pozostawię to mniej więcej na takim ustawieniu, ponieważ to zdjęcie podoba mi się najbardziej w tym miejscu. I gotowe. Spójrzmy, co osiągnęliśmy za pomocą kilku sekund w narzędziu inteligentnej korekty. Przejdźmy tutaj do historii. Tak wyglądało nasze zdjęcie na początku, jeszcze przed kadrowaniem, a tak wygląda na końcu. Zmiana jest po prostu niesamowita.